Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was na miesięczny horoskop. Zobaczymy, jak nowy horoskop wpłynie na Wasze przeznaczenie. Pojawią się aspekty aury danego, danej kategorii. Mam nadzieję, że tutaj będzie Wam się podobało, jakby co piszcie. Dziękuję za poprzednie komentarze, za to, że działacie, za to, że subskrybowaliście kanał. Jestem wdzięczna. Dziękuję jeszcze raz. A jakie te aspekty, tak? Aura w sprawach zawodowych, cztery puchary. Aura w sprawach miłosnych, to koło fortuny. Aura na finanse, gwiazda. I aura zdrowotna uzupełniająca układ oczywiście tygodniowy, cotygodniowy to as buław. No i tutaj jeśli chodzi o aspekt spraw zawodowych, aura cztery puchary. E, tak naprawdę jest to karta apatii, no więc możecie odczuwać niespełnienie, tak? E, niespełnienie z danej sytuacji, tak jakby, no, macie, będziecie mieć możliwości, czy to w danym miejscu pracy, czy ogólnie, natomiast wy możecie nie czuć spełnienia, żyć przeszłością, kiedyś było lepiej, fajniej, ale nie korzystać z tego, co jest przed nosem. Może chodzić o to, co macie do zrobienia w danym miejscu pracy lub jakie możecie nowe mieć tutaj osiągnięcia w innym zupełnie miejscu. Tak więc apatia może być blokującą aurą, ale nie musi być decydującą, jeśli chodzi o waszą przyszłość. Mi-, miłosna aura, koło fortuny, no, zmienność losu, tak? Jak było dobrze, no to teraz może być ta tendencja spadkowa, tak? Ale jak było źle, nie wiem, nie układało się, nie mogliśmy znaleźć ukochanej osoby, ciągle było pod górkę, to tutaj aspekt koła fortuny może przynieść nam nagłe, nieoczekiwane, losowe e, zmiany, które będą pozytywne i dodadzą nam sił otuchy i pokażą, że może być lepiej i będzie lepiej. Natomiast gwiazda, gwiazda na finanse, karta spełnienia, spełnienia marzeń, spełnienia oczekiwań. Przy takiej aurze warto grać w totolotka na przykład, warto działać, starać się, wrócić do jakiegoś projektu, na przykład finansowego z przeszłości, bo teraz może mieć szansę na, no tutaj na sukces, tak, że, że zwyciężymy, tak? To jest karta nadziei, spełnienia marzeń, tak więc bardzo fajna. No i zdrowie, as buław. Aura w zdrowiu może pokazywać w tej karcie na przykład nowe dolegliwości, nowe możliwości też, nowego lekarza, nowe leki, nowe aspekty. Cokolwiek to będzie, tu się dużo będzie działo. Zwróćmy uwagę na stany zapalne, na kręgosłup, tutaj rdzeń kręgowy, plecy niestety, stany podgorączkowe, ale też i na nowe możliwości, jeśli chodzi o wyjście z danej kwestii zdrowotnej, czyli na przykład na nowy sposób leczenia, bo może się okazać dla Was być kluczowym. Tak więc trzymajcie się, mam nadzieję, że horoskop się spodoba, jakby co piszcie, pozdrowionka. No i idziemy dalej, do lwiątek idziemy.
Witam serdecznie, drogie lwiątka. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Spójrzmy, jak karty ułożą się na miesiąc teraz. Jak to będzie wyglądało. Będzie to troszkę nowy układ. Mam nadzieję, że się spodoba. A będzie dotyczył aury dotyczącej kwestii danej sfery, tak? Zobaczymy, już patrzymy, tak? Aura na sprawy zawodowe. Królowa Mieczy, na sprawy mi- miłosne. Piątka Mieczy, na finanse Władczyni i aura zdrowotna to siedem buław. No i zaczynamy od aury na aspekt zawodowy. Tutaj surowa aura. Musimy w tym miesiącu uważać na trudną, nieprzyjemną kobietę, ale też i na własne emocje, które nas mogą blokować. Na przykład możemy ostro kogoś coś oceniać i przez to źle wyglądać, źle wypadać, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Możemy być takimi ścinającymi osobami, tak? Ja bym wykorzystała Królową Mieczy w aurze, żeby być bystrą, inteligentną, sprytną, opanowaną, ale nie surową, nie ścinającą, nie chcącą pokonać przeciwnika. Choć musimy uważać, bo tutaj też możemy właśnie mieć nieprzyjemne stosunki z ludźmi, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Tak więc bądźmy dyplomatyczni, chłodni, zrównoważeni. W miłości pięć mieczy, no może nas ogarnąć uczucie zazdrości lub wpływy osób trzecich poprzez ich zazdrość na naszą relację, na nasze mm, otoczenie. I generalnie tutaj piątka mieczy, jakaś porażka w kwestii uczuć. Możemy czuć taką, taką energię, ale niekoniecznie tak musi być. Tak naprawdę to może być tylko nasze złudzenie. Też uważajmy na słowa, by nie powiedzieć czegoś za dużo, bo czasami jest w tej karcie tak, że my przejaskrawiamy, chcemy pokonać przeciwnika, czyli na naszą ukochaną osobę, a potem tego żałujemy, tak więc uważajmy na tę kwestię. I na osoby trzecie, które mogą podjudzać nas specjalnie do pewnych zachowań. Finanse. Władczyni. Tutaj możemy czuć się bardzo dobrze, bo energia władczyni, czyli obfitości, awansu, przypływu pieniędzy, sukcesu, ale też i pozytywnego wpływu silnej kobiety. Może być też na przykład wpływ kobiety matki naszej lub kogoś, kto reprezentuje takie cechy. No i zdrowie. Aura siódemeczki buław mówi nam o aspekcie oczywiście walki, czyli coś trzeba będzie wywalczyć w kwestii zdrowia. Walka ze sobą, z N F Z-em, walka o receptę, walka o jakąś kwestię, zmaganie, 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 zmaganie. Zwróćmy uwagę na kolana, kości, stawy, ramiona, plecy, bóle mięśniowe, osłabienia różnego rodzaju i stany podgorączkowe. Natomiast cały czas będziemy w jakimś takim stanie też walki właśnie o coś z kimś czy z samym sobą. Ale wygracie, jeśli będziecie systematyczni i Wytrwali oczywiście, czego Wam życzę. Pozdrowionka i idziemy dalej. Idziemy do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, jak horoskop miesięczny ułoży się dla Was. Pojawią się inne aspekty w innej scenerii, innej oprawie. Mam nadzieję, że się Wam spodobają. I już patrzymy, jak to będzie wyglądało. Ja Wam dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście. I tak, zwróćmy uwagę na aurę. Aurę na przykład w tym miesiącu spraw zawodowych, aura spraw uczuciowych, miłosnych, aura na finanse, cztery miecze i zdrowotna aura to giermek buław. No i patrzymy, tak? Mamy oczywiście aspekt zawodowy, aura powodzenia, sukcesu, spełnienia, zakończenia czegoś, wejścia na nowe tory, nowe układy, karta wyróżnienia, pomyślności, sławy, pokazywania się i czerpania z tego zysku. Karta też na przykład dobrej współpracy z zagranicą czy wyjazdu w związku z zagranicą. Natomiast aura miłosna to aura przygody, namiętności, pasji, aura wskazująca przede wszystkim na odnowienie się uczuć, na komunikację, na erotykę, ruch, poznawanie ludzi, podróże też oczywiście, zmianę miejsca zamieszkania. To po prostu jakby jako element dodatkowy, ale dużo się będzie działo, dużo dobrego. Aura czterech mieczy, jeśli chodzi o finanse, mówi nam o spowolnieniu. Może być też spokój na przykład, że nic złego się nie wydarzy, będziemy po prostu z, w takim, w takim konstansie, tak? Ale też nie będzie nic złego. Natomiast generalnie jakiś zastój, bo dla niektórych zastój może być pozytywny, a dla niektórych niestety nie, tak? Ale na przykład oczekujemy przypływu dużego pieniędzy, no to możemy czekać na ten przypływ, tak? Ale jeżeli na przykład mamy te pieniądze, no to może być takie tak zwane kolokwialnie spanie na pieniądzach, tak? Po prostu i spokój, tak? Zastój, spokój. To zależy wszystko od waszej pozycji oczywiście generalnie w tej kwestii e, finansowej, tak? Bo ten spokój mieć może właśnie różne wymiary. No i aura zdrowotna. E, Aura zdrowotna wskazuje na giermka buław. Giermek buław wskazuje na aspekty nowości, nowe, nowa droga, nowy sposób leczenia, nowe spojrzenie, nauka w ogóle w kwestii zdrowia. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, mięśnie, kolana, układ ruchu, stany zapalne, natomiast sama w sobie karta jest kartą regeneracyjną i dającą sporo fajnej, pozytywnej energii, jeśli chodzi o zdrowie, czyli zapał do działania i siły witalne. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!